Siemano, dawno mnie tu nie było. Tego też tu nie było za mną. Jak na ostatnich vlogach było. I tego też za mną nie było. Także maszyna już jest od ponad roku. No, od roku. Także od ponad roku jest yy, o, ten rozrzutnik obornika Roland V dwa sto sześćdziesiąt. No i standardowo John Deere zapięty. No w sensie niestandardowo, bo John Deere zawsze ładował. Teraz ładujemy ładowarką. I co? I wozimy obornik na pole. Nie jest za mokro, więc można szaleć. Obornika dużo nie ma, bo wywoziłem w listopadzie wszystko tam na pryzmę do znajomego za wysłodkę, więc co? Bierzemy się, zakładam GoPro na głowę i, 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 i ładuję. Także zmiana perspektywy widzenia. Dobra, mamy GoPro na głowie i zaczynamy ładowanie. Tutaj pewnie jakiegoś timelapsa wstawię i, i będzie przyspieszone. Bo ogólnie ładowarka ma władowany przelot i, i tak wychodzi. Tutaj tego z tyłu też nie było. Zaraz będzie dach gładzony i, i lecimy dalej.
I keep dreaming, but my dreams keep flying away. Somewhere far beyond, keep chasing them and I never rest for a day. It's something I don't do. I feel the wind blowing my face, but that's alright. I smile at people passing by. Some smile back, some might not. I'm always looking for a shade when it's hot. I've been low key and I'm trying to stop. God, I'm feeling good. Yeah, but but and off I go. Pretty afternoon, it's half past four. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. Yeah, but but and off I go. Pretty afternoon, it's half past four. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. It's been a while since I ran into you on the street. I wonder if you moved. Hope everything is going amazing for you, and you're not feeling blue. I feel the rain pour down my face, but that's alright. I smile at people passing by. Some smile back, some might not. I'm always looking for a shade when it's hot. I've been low key and I'm trying to stop. God, I'm feeling good. Yeah, but but and off I go. Pretty afternoon, it's half past four. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. Yeah, And off I go. Pretty afternoon, it's half past four. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. I slip to the right, to the blue. I slip to the right, to I slip to the right, to the blue. I slip to the right. Got down feeling good. Yeah, but and off I go. Pretty afternoon, it's up.
Dobra, mamy załadowane. Ogólnie tak, tam jest z tyłu za rozrzutnikiem coś świeżego. I tutaj z tyłu też jest coś świeżego. O, mało decha. To trzeba będzie dopompować. Także tego na pewno nie widzieliście i tego, co tam jest w środku i w ogóle. Rozrzutniczek mega się spisuje ogólnie. Pozdrowienia dla Krzyśka Agrokuzyna, który, z którym gadałem, co sądzi o tym rozrzutniku i ogólnie gitara. Ładowacz czołowy zapięty ze względu na to, że byłem ostatnio po wygrodzenia do na tamtą drugą część. Trzeba zapiąć. O. Nowa rzecz w ciągniku C B Radio. W sumie od niedawna. Eee, mega wygoda podczas jakichś robót wspólnych. W sumie mało ich w tym roku było, bo tam bardziej to na strajku sobie gadaliśmy i słuchaliśmy, yy, co się działo. No, co ciężarów, kierowcy ciężarówek tłumaczyli, więc masakracja. Tu ogólnie, tak jak widzicie, jest bagno, bagno. Tu, tu jest ogólnie wykorytowane, uszykowane już ogólnie powoli. Plan jest na położenie płyt betonowych, które leżą zresztą tutaj w ilości chyba sto dwadzieścia, czy jakoś tak sztuk. Ale nie wiem, czy ja będę tu kładł, czy przypadkiem betonem nie wyleję wszystkiego od razu, a płyty dalej położę po prostu. Ze względu na to, że tak jest ta pryzma, to też coś już są plany, ale to tylko na razie plany. Eee, no wszystko z czasem, w tym roku będzie troszkę więcej jak gdyby materiału. Słoma w tym roku jest o dziwo tu, bo po pożarze w zeszłym roku. Część leży tu, część jest ustawiona tutaj, tam jest stary stuk, no i tam gdzie był pożar też stoi stuk, ale w granicach chyba dwustu coś belek tam leży. Także no, no niewiele. Także momencik, zakładam GoPro na głowę. Dobra, człowiek ogólnie troszkę się odzwyczaił od GoPro, ale w tym roku głowa się przyzwyczai z powrotem. Bynajmniej taki jest plan, że będziemy działać więcej. Dobra, no i wydostać Ciągnik ogólnie teraz. Jest jeden myk zrobiony w zielonym, o którym nie za bardzo można mówić w sumie, chyba nawet. Yy, kto wie, to wie. Będzie, powiem tylko tak, jebać ekologię. Yy, powiedzmy w ten sposób. O, sarny się ganiają. Masakra w tym roku jest ze sarnami, ze względu na to, że mamy tego około dwudziestu tu sztuk lata? Tak plus minus. Tu pole było głęboszowane. O, przejeżdżaliśmy koło głęboszej, bo nawet nie powiedziałem, że to też jest nowy nabyteczek. A jeszcze trochę klapa. Dobra, gitara. Wałek tysiąc. I dajemy miodu. Jeździmy mniej więcej około tych ośmiu na godzinę. Tak plus minus, posłuchajcie tego. On już nie warczy jak stare, jak te erki. On teraz daje jazzu tak jakby był z tych, no, ze starszej serii. Ale jest po prostu odblokowany i, i tyle. Ogólnie coś mi filtr paliwa się przypchał. Tak to normalnie z tym rozrzutnikiem dwanaście na godzinę się jeździ. Wtedy większa przyposłuch i, i nie ma problemu. A teraz trochę go filtr paliwa trzyma, i, ale to trzeba jeszcze przed sezonem takim konkretnym zrobić mu wymianę wszystkich olei, filtry, filtrów. I tam parę jeszcze pierdół jest do zrobienia, typu, no pierdół, no tarczki na pewno na przednim napędzie do zrobienia, no ale ciągnik ma już zrobione pięć i pół tysiąca godzin, a nie za bardzo nic było robione. Więc yy, to jest na pewno do ogarnięcia. Ogólnie wiatr mamy od strony wschodniej i trochę to wszystko zdmuchuje. No przy tysiącu obrotów, no to jest jednak tam konkretny rozpierdziel z tyłu, więc, więc to tak wygląda. Tutaj mamy ogólnie kilometr długości, bo pole jest łączone już w jedno, bo lucernia jest też do skasowania. Zostawiliśmy tylko trzy hektary lucerek, dwa dwadzieścia tu kasujemy i zasialiśmy prawie dwanaście hektarów w innym miejscu. Tam kiedyś było i będzie na pewno coś nagrywane. Zresztą na pewno nie, niebawem będzie coś nagrywane. Co jest? Przylgnął? Nie, dobra. Będzie coś nagrywane ze względu na to, że mamy zasiane tam tylko Siedem hektarów, ta, i teraz na wiosnę musimy dosiać jeszcze cztery hektary, bo baliśmy się po prostu na jesieni tam siać już, bo jak pszenica była siana, czy nawet kukurydza na wiosnę w zeszłym roku, to dziki i tak przychodziły, i tak przychodziły i robiły nam rozróbę na tamtym polu. A co najdziwniejsze, nigdzie w pobliżu lasów nie ma. W sensie w pobliżu tam załóżmy kilometra, powiem, może. Chociaż nie, no tam z tamtej strony jest bliżej. Ale właśnie chodziły tam po tym polu i grandziły tam, gdzie właśnie nie ma lasów. Także non stop coś pod górkę. Teraz obecnie wywozimy trzeci rozrzutnik. O, te osiem na godzinę jedziemy i tysiąc obrotów na wałku i szpula. Jak to tam wygląda? Dobra, trzeba podkręcić trochę, bo już widzę, już widzę łopaty, więc to znaczy, że trzeba delikatnie podkręcić na, na obrotach, żeby to, to szło równo cały czas. Oczywiście rozrzutnik jest tylko wałek podpinany, własna hydraulika, więc tutaj mamy komputerek. No i światełka tak podpinam, bo żeby ten kabel mi tam nie dyndał. Dobra. Będzie, czyli podkręcamy teraz posuw na maksa. Możemy mu trochę z gazu zdjąć. Dobra. Yy, I standardowo, nie wiem, że nie wszyscy tak robią. Ja tak robię ze względu na to, żeby w razie coś tam zostało, to żeby klapa ładnie się dosunęła. Kawałek cofam. Yy, co kawałek cofam? No, taśmy. W razie tam obornik na, na listwach zostanie, to żeby klapa się ładnie tam wkładała. Nie wiem, czy któryś z chłopaków jest na, na C B, ze względu na to, że teraz był szum. Czyli znaczy, że ktoś się tam odzywał. Matejko, jesteś? Radu na pewno nie ma wpiętego, bo już pisał na grupie, że yy, co? No, że, że zdjął, bo musi podstawkę zrobić do tego, do C B, bo tam nie miał za bardzo gdzie tego przyczepić i na turze to jeździło z początku. No i co, pierwszy rozrzutnik rozwalony. Jedziemy teraz po drugi, eee, po czwarty. Było głęboszowane, więc troszeczkę buja. W ogóle śrubka mi się poluzowała, jedna odkręciła całkowicie, druga się poluzowała i fotel mi lata. Muszę to przykręcić, bo lekko człowieka to irytuje. Zróbmy na osiemnaście stopni, niech klima chłodzi, bo w ładowarce mam drzwi otwarte, nagrzewania nie włączam, a tutaj jest za gorąco, bo najgorsze to to przechodzenie z jednego do drugiego, więc no, tu już jest rozwalone, to nie ma co. Ogólnie no dość szerokawo rozwala. Nie wiem, no, ze dwadzieścia pięć metrów na dwa razy. Ze dwanaście metrów może rozwala. No dwanaście może nie zupełnie, ale dychę na pewno.
Rozrzuca. I teraz tak, z racji, że tam mam za duże bagno, więc muszę cofać te ze sto metrów i sobie zawracam tu w tym miejscu. Kto nie widział, na Instagramie było powstawiane na, o jest, na relacjach, jak się wpakowałem zielonym z tą beczką. Dobrze, że jechałem zielonym, a nie kubotą, bo zaczep wpadł tak, że normalnie mogłem przejść sobie bez żadnego najmniejszego problemu nad zaczepem, bo zaczep był równo z ziemią. No i co, i teraz trzeba cofnąć elegancko. Też jest kombinacji, bo bagno jak cholera. Mam nadzieję, że zostawicie sporo łapeczek, żeby motywować do dalszego nagrywania. Jak będzie po tym filmem ze cztery tysiące wyświetleń, to będę happy. Bo przecież to przy takiej przerwie jak miałem, to kanał można powiedzieć, że umierał. Przecież kiedyś miałem ofertę sprzedania tego kanału, w sensie pewna osoba do mnie pisała, czy nie chce go sprzedać. Ale mówię, że nie, bo ludzie mnie tu znają, kanał jest tylko i wyłącznie pod moją, pod moim imieniem i nazwiskiem, że tak powiem. A, mówię, co on nie jedzie? A napęd wyłączyłem. O, dobra, i teraz trzeba skręcić. Nie, no kolejne po ładowarce są. Jest masakra. A tu macie najnowszy nabytek. Nówka e, kupiona, Landstal G S, nie wiem C tam jest chyba. Jo, G S C trzysta, no to jest, są cztery łapy z możliwością dołożenia bezproblemowo dwóch łap. No ale wiadomo, kolejne dwie łapy, no to trzeba ciągnik kupić, by było jakieś tam dwieście parę koni, żeby to miało ręce i nogi. Bo tutaj w tym zielony ma co robić, więc idzie normalnie to osiem na godzinę, ale wiadomo. Rekord jak nim robiłem to było na czterdzieści dwa centymetry, więc no już mi się tak wydaje, że dosyć głębokawo. I dobra. Wjechaliśmy. Dobra, tam zjechało koło, starć, żebym w ścianę nie wywalił, bo już raz tak zrobiłem, że w ścianę wyłoiłem. A tam jest grubiej trochę zielonego, więc z automatu jest jak gdyby co? Mm. Ech, niewidoczny obornik, ale tak to ogólnie sporo tego idzie. I od razu wiadomo jak to teraz jest, to trzeba to zaorać, więc dzisiaj pewnie długi dzień będzie. No i dobra, dojeżdżamy do tego miejsca, gdzie skończyliśmy. Zaraz włączymy wałeczek i, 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 i otwieramy klapę. Sobie czasu nie tracić później stojąc. I cyk, klapa do góry.
Tyle naładowałem, że nie widzę nawet klepy. O, teraz ją widzę. Dobra. I włączamy sobie wcześniej, to akurat już obornik doleci. Trzeba na C zmniejszyć. O. Elegancko. Dobra, zamknę, bo cholera to ma być. C dwa i jedziemy. Kurde, to już jest mokro. Tam się zakopałem beczką. Więc... ale wyjechałem sam. Wszystko na relacji na Instagramie było. Także jedziemy, jedziemy. Powoli do przodu, jeszcze z jakieś cztery rozrzutniki. Odpinam rozrzutnik i trzeba zapinać ten, no, yy, co, pługi i zaczynać orać. Lucernia ogólnie mega ładnie odbija, no ale ta jest do kasacji. Za to znowu ta, co jest zasiana, kurczę, tak pięknie idzie na jesieni. Wyglądała dość słabo i się zastanawiałem, czy w ogóle cokolwiek z niej będzie po zimie, no ale zima jak to zima teraz jest. Prawie, że jej nie ma. Więc normalnie elegancko, ładnie sobie idzie i będzie co kosić sieczkarnią. O, tam już schodzi ładnie. To... E, no. Większy ciągnik by był, to by szybciej to szło, bo większy posuw i, i by go nie przyduszało. A tak to, no w sumie teraz go dusi tylko i wyłącznie dlatego, że właśnie ten filtr paliwa. A tak to idzie elegancko. Nie no, rozrzutnik strzał w dziesiątkę, także Krzysiek dobrze polecił. I tak to można hektary robić. Ogólnie dzisiaj sobie tylko jeżdżę samemu, bo, bo Matejko tam jedzie na, na urodzinki. A tak to normalnie przeważnie na dwa albo trzy rozrzutniki. U, u niego to przeważnie na trzy, ale nawet i w tym roku podejrzewam, że na cztery będzie szła akcja, jak na dalsze pole będzie wożone, więc będą hektary dopiero ubywać. No, można podkręcić trochę na wałku, na posuwie, bo już zeszło do połowy skrzyni. Dobra, doszło tam? Doszło. Dobra, nie walimy dwa razy po tym samym.
Dobra, można zdjąć z obrotów. I teraz trzeba się ustawić. Ogólnie na tych dużych kołach mega rozrzutniki chodzą pod względem y, lgnięcia i w ogóle. Tylko tyle, że yy, no trzeba się ładnie naddać sporo, żeby to po prostu miało sens. Jak gdyby yy, co? No, ustawienie na rozwalanie następne, żeby ładnie się wykręcić. Także no, dosyć szeroko to idzie. No, no wiatr zdmuchuje. Ogólnie w lewo też tam leci ze trzy metry może. A w prawo więcej leci ze względu na to, że, że jest bardzo rozdrobnione. Aż wam wyjdę pokazać, jak to jest rozdrobnione. A niech se wywala resztówkę. No tak, widzicie. Jest, jest rozpieprzone. Na drobno zaścielone wszyściutko. Także elegancko tego. Do orki chyba tu raz zwalę, a zapnę sobie obciążnik. A może i nie. Zobaczę, jak mi będzie się chciało. Dobra, niech to tam jeszcze wywali. Dobra, gitara, wywalone wszystko. Zmniejszamy na jedynkę z powrotem. I opuszczamy w dół. O, zapomniałbym cofnąć. Dobra, starczy. Dobra. Nie no, ogólnie wydaje mi się, że te dwanaście minut będziecie mieli vlogasa. Zobaczymy przy składaniu i kiedy to wrzucę. Bo to będzie największy ból przy tym moim internecie. Także nieogarnięty Kaźmierz żegna się z wami i widzimy się pewnie w następnym vlogu z orki. Później będą nawozy, ale to muszę, bo mam dwa C B ogólnie. Jedno założone jest tu, drugie będzie lotne Kubota i sieczkarnia. Bo wiadomo, przy sieczkarni no fajnie mieć ee, C B, bo tak na Matejka sypać, no to żeby wiedział co i jak, jak do przodu, do tyłu i w ogóle, więc no będzie ładnie.
Także, dobra. Trzymajcie się, dzięki za oglądanko, do następnego. Strzałka.